Black Hawk four is ready for pickup when you are.
Good timing, bud. Use a ride.
O, i jest czołg, proszę bardzo. Zdjęty. Tu jest jeden, tu jest jeden. Hmm, oni się tutaj bardzo lubią wtapiać w tło, dlatego warto wam powiem korzystać z drona yy, i wysyłać go w różne miejsca i pokazywać, gdzie potencjalnie mogą być wrogowie i patrzeć, gdzie potencjalnie mogą być wrogowie. E, no niestety, ale hmm, ich tutaj ciężko jest wypatrzeć właśnie w tym, e, w tej zajezdni. Cokolwiek, tak? Lokomotywowni. No tutaj nic nie pokazuje, tylko ten czołg pokazuje. No dobra, czy ja go zobaczę stąd? Ha, za Chiny ludowe go nie zobaczę. Jakby się tu przedostać? Musiałbym się przedostać tak. Tędy pobiec i tutaj. Dobra, tędy pobiec i tutaj. Jest czołg. Ciekawe, czy go namierzę. Ups! Ło!
Ale pierdyknęło. Normalnie aż drzazgi tu poleciały. Jasna cholera. Z tym czołgiem. Dobra, to skąd bym musiał go ściągnąć? No tutaj... Czy tutaj jest bezpiecznie? Wiesz co, ja cię wyślę tutaj. Bo ja nie jestem do końca przekonany, że tam jest bezpiecznie. Oki, tu jest jeden. To jest właśnie, kurczę, głupie, że jak na przykład ten dron namierzy y, jakiegoś gościa, to trzeba czekać, aż on łaskawie potem skończy. Y, znaczy odwróci się od niego i będzie, że tak powiem, atakował, znaczy namierzał następnego, że nie można nim kierować. To mnie trochę denerwuje. No dobra, wychodzi na to, że jest czysto, tak? To pewnie zaraz dostanę strzała i się skończy Dzień Dziecka. Albo nie, wiecie co zrobimy? Zrobimy to inaczej. Zrobimy to inaczej. Skrócimy gnojowi... Skrócimy gnojowi pole strzału. Spieprzaj, dziadu. Wow. Gdzie jesteśmy? Aha, dobra. Jesteśmy tutaj, okej. Tam jest czołg. Więc stamtąd go załatwić nie możemy. Dobra, trzeba się użerać z tym gnojem tutaj. Od tej strony. Jak on w ogóle stoi? Dobra, wiecie co? Mam kurde granaty, nie będę mu żałował. Pięknie, pięknie, po prostu fantastycznie. Heh, teraz y, możemy... O, jaki fajny bug. Hehe. Heh, za szybko przełożyłem, dobra. E, teraz tak, e, trzeba namierzyć czołg. Oberwałem, ale się opłaciło.
Ale się opłaciło. No dobra. Teraz co nas interesuje, to przedostanie się do punktu extraction. Zobaczcie, Reach Extraction Zone. Extraction jest dokładnie tam. Eee, tak więc nie pozostaje wam nic innego, jak tylko i wyłącznie próbować dostać się właśnie do punktu ewakuacji. Eee, nie będzie to takie proste w przeciwieństwie do tego, co pewnie niektórzy z was myślą. E, pod koniec jest nie, niezła jadka, są snajperzy, są e, szturmowcy, tak, kręcą się, są ciężkie działka, także no, no nie, nie, nie fajnie jest, nie fajnie jest naprawdę. Jeszcze gdzieś tu jeep się szwenda, z tego co pamiętam. Czy ty, idioto, naprawdę nikogo nie widzisz, że takiego udajesz tylko? Hmm, hmm, hmm. Jeśli się nie mylę, to gdzieś tutaj skądś przyjeżdżał jeep. No i tego jeepa można było zgarnąć. Tylko nie pamiętam właśnie, skąd on przyjeżdżał. Chyba stamtąd. Albo stąd? Nie wiem, zgubiałem już. O, coś zobaczył. A, nie, nic nie zobaczył. Jest zbyt głupi, żeby coś zobaczyć. Okej. Hmm.
Albo to nie tu ten jeep przyjeżdżał, tylko tam. W każdym razie coś w ten deseń, no. Także teraz jedyne co robimy, to przeciskamy się elegancko od jednego do drugiego. Znaczy od jednej do drugiej zasłony, tak. Wysyłamy oczywiście drona, który powinien nam wszystko pokazać. No, ty głupi dronie. Widzicie ten dach po lewej stronie? Tam y, może się czaić snajper, ale on będzie wewnątrz budynku. O, coś zostało namierzone. Mówiłem, o proszę bardzo. Widzieliście, oni w tym hangarze siedzą ogólnie, tak? Więc uważamy i nie dajemy się tak łatwo zaskoczyć. O, proszę bardzo, co ja mówiłem o jeepie? Ciekawe, czy dam radę dobiec tam. Powinienem. I jesteśmy częściowo bezpieczni. Teraz, stąd nie ma innego wyjścia, jak tylko wejście tutaj od tylca, tak? Tam nie przejdziecie. To jest bardzo dobry punkt obserwacyjny, dlatego warto tam wejść i się troszeczkę rozejrzeć. Nic wam to nie szkodzi, a możecie kogoś wypatrzyć.
Okej, przebiegamy tędy i biegniemy tędy. Dobra. Tylko się upewnimy, że tutaj nikogo nie ma. Hehe. O, tu leży... A czemu on martwy leży? No przecież ja tego nie trafiałem. Okej. <clears throat> Jak dla mnie bomba. No to Geronimo! Lecimy tu. I od razu chowamy się tu. To jesteśmy osłonięci, dlatego zdajemy się prawie że całkowicie na drona. Jeśli chcecie, możecie jak najbardziej wyeliminować ten cały e, Majdan tutaj. Heh. A jeśli nie, no to po prostu dzida, tak?